Ziomeczki, z tej strony Niko Aksa i dzisiaj nagrywam już drugi odcinek dzisiaj. Sorry, że auto słuchać, ale jestem obok ulicy. Dobra, robimy ewolucję. 662 CP ma. Niedługo będzie na ewolucji, ja zaraz wam powiem kogo. Wow. Ile ma CP? Szybko pokazywać mi. One zazwyczaj mają niskie CP, to kojarzę. Ile? No, niskie dość. Okej, jeszcze znajdę tego Pokemona, czyli Teddiursa jak zawsze. I się widzimy. Dobra, jest Teddiursa, 831 CP. Powinno być około 1900 CP albo nawet 2000 ten Ursanik. Dobra. Fajnie by było, gdyby miał 2000. Musi być 2000 albo 1900, bo nie robiłem z mocnego Teddiursy i było właśnie 1800, dobra. No nie najlepiej, jeszcze jeden power up i będzie 1000, 2 czy 2000. A, miałem jeszcze jednego coś zrobić. Niedługo będzie odcinek z ewolucji tego Pokemona, bo mam 83 cukierki. Dobra. Może nagram jeszcze drugą część z ewolucji Eevee'ego, bo mam już 60 cukierków, ale wszystkie Eevee mają po 300 CP i są dwa na nearby'u, więc dobra, narka. Robię cięcie, znaczy zrobię stop, może później jakoś zmontuję w dwa filmiki. Ziomeczki, z tej strony Niko Aksa i już teraz będę przyczepiał ten film, będę montował razem do innego i złapałem Sila i robię teraz ewolucję, jak widzicie, ale Eevee tylko 200 CP i mi uciekł, więc nawet nie będę co robił. Nie będę szedł po innym, nie będę robił ewolucji Eevee'ego. Nowy wpis do Pokédexu. 30 tysięcy expa i mam 27 level, więc nawet nieźle. U 1200, wow. Dobra. I niedługo też możliwe, że niedługo będę miał Gyaradosa. Patrzcie, ile mam candy. Nie widzieć chyba. 200, 359, więc no nieźle. Dobra, idę montować filmik. Narko.